Siemanko wszystkim, ja jestem Nemzi, a to jest Left four Dead dwa. Prawdopodobnie e, misja z koncertem, razem ze mną jak zwykle ekipa Seba,
Cześć.
czarna biała, e, czarno-biała dama, <laughs> e, Jankes
Mhm.
No cześć.
i Kazubek.
No cześć.
Ja pierdziu idiota. I zaczynamy zabawę, tak. Nie radzę otwierać, bo tu zaraz jęzor przyleci po nas.
Po ciebie. <laughs>
Krew na ścianie. O, choinka. Ciemno tutaj. Widzę, że Kazubek lubisz w ciemnych pomieszczeniach.
Tak.
Ej, chodź na, do kibla.
Nie, z tobą nie.
<laughs> Wystraszył się mnie, że go zabiję.
Chodź, chodź, bo my próbujemy do przodu.
Proszę.
Idę, idę.
No to jest, to jest koncert jak...
Jest duża możliwość, że to jest koncert.
O ja cię.
O, choinka, zapomniałem o tym.
Bo to jest koncert.
E, Tarzan, czy to była twoja siostra, że się wyłączyłeś, czy mama?
Mm, młodsze.
Aha, to git. Myślałem, że ci już mają neta wyłączyć. Odcięcie od świata.
Nie, nie.
<laughs> Ej, jak dzisiaj dobrze pójdzie, to mamy nockę z Battlefieldem, nie?
Nie.
Czemu nie?
To będzie złe.
Czyli tak. <laughs>
I czy to nie jest koncert?
No. I tu będzie następna sieka. Yy, I może padniemy. Jest taka duża szansa.
Powiem tak,
No to...
Uwaga.
każdy się tu... Tu jeszcze nic nie włączajcie.
Włączyć?
Zbierać broń. Tu jest broń jakby co.
Włączam, włączam, włączam.
Jeszcze nie włączaj.
No.
Kurde, nie pamiętam jak my, my ma, mamy się tutaj...
Są apteczki tutaj.
Fajerwerki, jak one się... A, dobra, ej.
Strzela się do nich.
Tak, porozrzucać fajerwerki wszędzie.
I tak samo beczki z paliwem.
Tu musimy bardziej strategicznie iść.
My i strategia, no to już wali.
Bo... Bo tu będzie naprawdę ostra jazda. Taką, jaką lubimy.
Nie strzelajcie, bo jeszcze z...
Granaty tu są, te pikające.
Bomby? Gdzie masz?
Tam na tym są. Tutaj.
Aha, dobra.
Chodzimy razem czy jak?
Yy, proponuję wszyscy na scenę, tam będzie najlepiej.
Gdzie mówisz, że są granaty pikające?
Uwaga, jestem D J-em, dawaj. Już łapę wyciągam do miksowania. Uwaga, zapodaję beat. Uszykowani?
Tak.
trzy, dwa, jeden, start! Zaczynamy naszą grę! Ja idę na arenę. <laughs> A ty na...
Idź tam.
na scenę, zagrać.
Zobaczę, gdzie ja jestem.
Wam muzyka. Kto wysadził te petardy?
To rzucił w ogóle koktajl mołotową.
Mo...
No kurde, no z wami się dogadywać, no. To wielkie przedstawienie jest nasze. Bawcie się razem z nami.
Tam zaraz przyjdą goście i będziesz miał zabawę.
Zobaczysz, ile gości będzie zaraz. Music, music, music. Ta rockowa muzyka popędza mnie do gry. <laughs>
Ja obrałem strategiczny punkt.
Wlazł na górę i myśli, że jest fajnie.
Mam nadzieję, że muzyka też wam się podoba, bo jest naprawdę... Mi się akurat podoba, no.
Arek, nie wykorzystuj tych strzałów, które się potem mogą przydać.
No myślałem, że one lecą wszystkie na mnie, wiesz? Yeah! Jestem na środku sceny! Przy mikrofonie, tak, to ja.
Mhm.
Tylko nie śpiewaj, proszę cię.
Ogólnie nic się nie dzieje.
Na razie.
Teraz za, za sterami D J-a jestem. <laughs>
Ja się światłami powinien bawić.
Zobaczysz, jak dobrze pójdzie i będzie dużo subów, to na święta zaśpiewam.
Ha, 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 ha.
<laughs> Yeah, światła zgasły, jest już ciemno.
Prawa strona.
Prawa? Okej. O kurde, spadłem.
Idzie wielki po lew, po waszej prawej. Ja go ostrzeliwuję z odległości.
Ja też do niego strzelam, ale... Cholera. On we mnie chciał rzucić kamieniem! Daj kamienia!
Dobra,
<laughs>
O.
będę do was strzelał z autokampa.
Padł. Nie.
O.
I na strzała cię wziął?
Wiesz co, chodziliśmy wokół tego wózka widłowego.
Dobra, dziękuję za moje piękne przedstawienie. Mam nadzieję, że się podobało.
Chyba uleczysz się?
Ja pójdę po apteczkę.
<laughs> Dawać! Drugi utworek. Mojego autorstwa. <laughs> Żartuję. Zaczyna się, uwaga, prawa strona i lewa. Prawa i lewa flanka.
Kurde! Skoczyłem przez przypadek.
Nie ma jak tu zabijać zombie w takim rytmie muzyki. Szkoda, że kamerki nie mam, bo się fajnie bawię.
Czemu nie masz?
Dobrze, że nie jak Rojo.
To byś się zdziwił.
Tom, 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 tom. Ale mało ich jest.
No właśnie, bardzo mało.
Masz sam się.
Yeah. Oj, by się Seba zdziwił i to bardzo. Tak fajnie się bawię.
Guma, ty się weź gdzieś... Ty weź się gdzieś zamelinuj, a nie stoisz, żeby cię bili, bez sensu.
A Melinium?
To jest ameliniumo, amelinowe?
<laughs>
Ta, amelinowa, tego nie pomalujesz.
O.
Patrzcie, jestem oświetlony! Jak mi miło. Dziękuję wam. Jeszcze oklasek mi brakuje.
Mam cię... Mam na ciebie postrzelać?
Nie. Pierdzielaj. O, jak fajnie. O, tak.
Koniec już czy co?
Bawmy się razem wszyscy.
Tu śmigłowiec musi przylecieć, z tego co pamiętam.
Tak.
No.
Leci duży taki.
Gdzie?
Na trybunach jest na razie.
Ale zarobiście. Eee, na trybunach?
Leci na środek.
Gdzie?
We mnie próbuje.
No jak to? Nie widzę go. O.
Gdzie on leci?
Pod tobą jest.
On we, on mi daje kamienia, wiesz? Kuźwa. Nie lubię tego, on jest najgorszy, daj mi kamienia! <laughs> Gincz ma to, padł.
Już? Dobra.
Ale...
Dziękuję za fajerwerki. Mam nadzieję, że przedstawienie się moje bardzo podobało. Eee, czemu ja się palę?
Nie.
O, jeszcze jedną piosenkę mam, poczekajcie.
Śmigłowcową.
Uhu! No wiecie, musicie poczekać aż... E, aż skończę mój utworek, nie?
Kurde.
Nie wiem jak wy, ale ja idę do śmigłowca.
Spadłem.
To po tej stronie on jest? Cholera. Huu! Nawet wybuchy są na moją cześć. Cholera jasna.
<laughs> Dawid ostatni.
O.
Dziękujemy. Właśnie skończyliśmy nasze piękne przedstawienie.
Świetnie.
Na szczęście szybko poszło.
Znaczy jestem w szoku, że tak łatwo nam poszło. Dobra orgi-
No.
Bardzo.
organizacja po prostu.
Mhm.
O, ocalali uciekli.
Mało ich jakoś było w ogóle.
No bardzo mało, zawiodłem się trochę.
Kiedyś to te największe to normalnie jak...
Dwa były na jednej misji, nie?
No.
No to co, dziękujemy za uwagę, mam nadzieję, że się podobało. Jeśli tak, łapeczka, subskrypcja, koment. Oczywiście wszystko co możecie. E, pamiętajcie, żeby jeszcze zobaczyć na kanał Seby.
Tak, dziękuję za
Dziękujemy i do zobaczenia. Na razie.
Na razie.
Cześć.
Cześć.